Pragnę za pośrednictwem tego kanału podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Każdego dnia spotykam na drodze swojego życia ludzi, którzy mnie inspirują, a ich historie skłaniają do refleksji. Zachęcam Cię, byś słuchając udostępnionych przeze mnie treści, spojrzał na codzienne sytuacje i spotkania przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego kazania, a jeśli uznasz je za wartościowe, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. Dwa dni temu w czwartek wracałem ze spotkania grupy kapłanów. Jadąc w aucie, było nas czterech, rozmawialiśmy o różnych sytuacjach duszpasterskich i w pewnym momencie powiedziałem moim kolegom, że mam problem tej natury, że kiedy zbliżają się takie uroczystości cykliczne, jak choćby ta dzisiejsza, Wszystkich Świętych, to brakuje mi już weny, koncepcji, co mówić do ludzi, kiedy przez trzydzieści sześć lat bycia księdzem czytane są te same czytania, ten sam fragment Ewangelii. I najstarszy z nich, ksiądz prałat, liczący prawie osiemdziesiąt lat życia, po chwili ciszy powiedział do mnie tak: powiedz coś o jednym świętym. A ja mu mówię, ale jest uroczystość Wszystkich Świętych. To nic. Powiedz o jednym świętym. W seminarium pamiętam, kiedy nas formowano, ojciec duchowny mówił: nie opowiadajcie ludziom historii, które trącą myszką, są wyciągnięte z lamusa, historii, które się wydarzyły przed wiekami. Mówcie o tym, co się dzieje tu i teraz. Używajcie żywych, ciepłych, jeszcze świeżych przykładów. Mówcie o tym, co było wczoraj, przedwczoraj albo nawet dzisiaj. Albo mówcie o tym, co jest waszym doświadczeniem, czego sami doświadczyliście i przeżyliście. Kiedy myślałem o tym jednym świętym, postanowiłem poruszyć dzisiaj temat człowieka, który został świętym we wrześniu tego roku. Ogłoszono jego kanonizację niespełna dwa miesiące temu. Nazywał się Carlo Acutis. Urodził się w Londynie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, a więc trzydzieści cztery lata temu. Z pochodzenia był Włochem, Włochami byli jego rodzice i potem mieszkał, żył w Mediolanie. Był niezwykłym dzieckiem. Jego rodzice i dziadkowie uważali go za wyjątkowo uzdolnionego chłopca i rzeczywiście nim był. Ponoć pierwsze słowa wypowiedział, kiedy miał zaledwie kilka miesięcy.
Jako sześciolatek fascynował się programowaniem i montowaniem filmów. Tworzył strony internetowe, projektował wystawy multimedialne, między innymi poświęcone cudom eucharystycznym. Dlatego nazwano go Bożym influencerem. A przy tym był zwykłym, zupełnie normalnym chłopcem. Jak każde dziecko lubił biegać, grał w piłkę, kochał zwierzęta, miał swoje akwarium, hodował rybki, miał psa, kota. Chodził do zwykłej szkoły i miał zwyczajnych kolegów. Ale jednocześnie był wyjątkowy, był bardzo wrażliwy na potrzeby innych ludzi. Kiedy spotykał imigrantów, to ze swego kieszonkowego kupował im jedzenie, a nawet śpiwory. Po swoich lekcjach pomagał młodszym kolegom w ich odrabianiu, udzielał korepetycji. Był wyjątkowo pobożnym dzieckiem, niezwykle pobożnym. Kiedy w wieku czterech lat przyśnił mu się jego dziadek, którego znał wcześniej, a który umarł. I prosił go we śnie o modlitwę za dusze czyśćcowe, między innymi też za siebie, to od czwartego roku życia każdego dnia modlił się za te dusze w czyśćcu. Codziennie odmawiał różaniec. Gdy miał niespełna siedem lat, a więc jeszcze w wieku, w którym nie przyjmuje się pierwszej komunii świętej, on o to poprosił. Przygotowano go i przystąpił do wcześniejszej pierwszej komunii świętej. Jego bardzo aktywne i to wielopoziomowo życie zostało nagle przerwane przez chorobę. Stwierdzono u niego, zdiagnozowano ostrą białaczkę szpikową i po trzech dobach od wystawienia diagnozy umarł. W roku dwa tysiące dwudziestym został beatyfikowany w Asyżu, gdzie spoczywają jego doczesne szczątki, a jak wspomniałem, zaledwie dwa miesiące temu został ogłoszony świętym. Jego życie pokazuje nam, że świętość nie jest czymś odległym, nierealnym, nie do osiągnięcia. Mam wrażenie, że hagiografowie, ci, którzy pisali żywoty świętych na przestrzeni stuleci, wyrządzili nam wielką krzywdę, ponieważ oni ukazywali świętych jako idealnych, których trudno doścignąć, dorównać im, być jak oni. A tak nie jest. Świętość jest czymś, co każdy z nas może osiągnąć. I ty, i ja, i inni ludzie.
Kiedyś Carlo Acutis powiedział takie zdanie, które chciałbym Ci przytoczyć, bo myślę, że koresponduje ono dzisiaj z życiem wielu ludzi i dotyczy naszych współczesnych czasów. Powiedział tak: wszyscy rodzimy się jako oryginały, ale wielu umiera jako kopie. Podkreślał, że każda osoba jest jedyna w swoim rodzaju i ma swój własny, indywidualny plan na życie. A my często, zwłaszcza ludzie młodzi, ulegamy presji otoczenia i nie jesteśmy sobą. Próbujemy naśladować innych, tracąc przy tym swoją własną oryginalność. W dzisiejszych czasach pełno jest tej presji społecznej i medialnej. Czasami jako rodzice popełniamy błędy, narzucamy czasami swoim dzieciom pewne rzeczy, zainteresowania, kierunki studiów, nie pozwalając im rozwijać się w tym, czym oni są mocni, dobrzy, co im wychodzi. Czasami o tym mówicie, że macie niesmak, że wasze dziecko nie jest takie jak wy, czy ścisłowcem, czy nie chce pójść w tym kierunku, w którym wy poszliście. Pozwólcie im żyć swoim życiem i realizować swoją drogę życiową. Prawdziwa świętość nie polega na byciu idealnym, jak mówiłem wcześniej, ale na byciu autentycznym i podążaniu za własnym, niepowtarzalnym planem na życie. Mamy do tego prawo i możemy tak iść przez życie. Dzisiejsza liturgia słowa, Ewangelia, o której mówiłem, że co mam znowu powiedzieć na temat ośmiu błogosławieństw. Jezus daje nam program na życie, wytycza takich osiem szlaków. Kiedy czytam ten fragment Ewangelii, próbuję go odczytywać w perspektywie dzisiejszych wydarzeń. Odnoszę wrażenie, że bardzo aktualnym jest jedno z tych błogosławieństw dla mnie osobiście. Dla ciebie może być inne. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój. Żyjemy w czasach, w których jest tyle niepokoju. Wojna za naszą granicą wschodnią, straszą nas tą wojną. Wojna na arenie politycznej, w kwestiach religijnych. Czasami podgrzewamy tę atmosferę. Żyjemy w lęku, w niepokoju. Bądź tym, który będzie wnosił pokój. Najpierw do swego serca i umysłu, potem życie Twoich najbliższych, w miejscu pracy, w rodzinie. Wybierz jedno z tych ośmiu błogosławieństw i niech to będzie Twój program na życie. A to zdanie, które usłyszeliśmy, wszyscy rodzimy się jako oryginały, ale wielu umiera jako kopie, niech Ciebie nie dotyczy. Amen.
Z całego serca dziękuję za wysłuchanie udostępnionych przeze mnie treści. Mam nadzieję, że pogłębią one Twoją wiarę i wniosą coś dobrego do Twojego życia. Twoje wsparcie oraz modlitwa są dla mnie inspiracją i motywacją do dalszego dzielenia się Słowem Bożym. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, zapraszam Cię do odwiedzenia opisu filmu, gdzie znajdziesz informacje, jak można to zrobić. Z góry dziękuję za każdą pomoc i za to, że jesteś częścią tej duchowej wspólnoty. Do usłyszenia i do zobaczenia.